I witam wszystkich ponownie w kolejnym odcinku Tomb Raidera. Tak, teraz staramy się po cichutku rozwalać tych ludzi. Karabin był niedawno używany, widzę. Ciekawe po co, no pozwólcie, że napiję się herbaty, już tam kogoś widzę. Okej. On patrzy się nie w moją stronę. Okej. Wait for it. Wait for it. Dobra, headshot. Okej, sprawdziłbym, czy nie ma tutaj jakichś zapasów jeszcze. Ta gra lubi nam tutaj... Tu jest skrzynka właśnie. A nie, zapalić pochodnie, nie chcę. Nie chcę. Coś znalazłem.
Moneta z epoki Edo, wybita pod koniec XVII wieku. Może pochodzić z któregoś z wielu starych wraków na wyspie.
Dobra. Okej, jak na razie nikt mnie nie wykrył, co jest ogromnym sukcesem. Mogę tego użyć? Nie mogę. Dobra, weźmy od niego potrzebne rzeczy. Już mamy prawie 400 punktów. Będziemy mogli za niedługo coś... Dobra. Nie zauważyłem ich na początku, ale tam stoją. Jest ich dwóch. Najpierw bym zdjął tego. Tylko poczekał, aż się trochę oddali od niego. Czy też oni nie zauważyli śmierci ich kompanów? Dobra. Raz. Dwa. Okej. Po następnych. Coś mogę wziąć? Nie, tylko podnieść strzały. Okej, tu nic ciekawego nie ma. Okej, skrzynka. Nieźle. Punkty doświadczenia. Idziemy do góry. Mogę coś zbadać? Do skrzynka. Dobra. Okej, zaraz wejdziemy na wieżę.
Bunkier? Z czasów II wojny światowej. Prawdopodobnie japoński.
Okej. Wow, muszę wyjść z wody.
A, zamarznąć można.
Ilu wyszło z ławki tego statku? Kilkadziesiąt osób. Parę kobiet. Ojciec Matias przyprowadził jedną osobiście. Na rytuał? Pewnie tak. Okaże się wieczorem.
Podążam teraz za ojcem Matiasem na dobre i złe.
Okej.
Jeśli mam utknąć na tej wyspie na zawsze, przynajmniej dostałem najlepszą pracę. Nazywa mnie swoim pierwszym Solari. Matias może i jest szalony, ale przy tym inteligentny i niebezpieczny. Dużo wie na temat wyspy. Sądzę, że jeśli kiedykolwiek mamy się stąd wydostać, on jest naszą jedyną szansą. Matias dba o nasze morale. Kontrolujemy broń i żywność. Wszystko, co sztorm wyrzuci na brzeg, jest nasze. I to my decydujemy, co stanie się z nowymi rozbitkami. Każdy, kto się nam sprzeciwi, ginie. To my jesteśmy panami tego pieprzonego więzienia.
Okej, myślę, że tamten koleś z tą nogą jednak jest jednym z tych gości, którzy i tak zaraz zginą. Mogę wyważyć drzwi lub przejść tam. Ja wiem, że tutaj może być jakaś znajdźka. A drzwi nie chcę wyważać, bo mogą mnie łatwo usłyszeć i szybko. O Jezus Maria.
Ostrożnie, są pełne paliwa! Bez jaj. Po co im ono? Pewnie do napędzania generatora w wieży. Jak my je do cholery wniesiemy po schodach? Dobre pytanie. Na razie je tu zostaw. Potrzebna pomoc!
Dobra, wyciągaj pistolet. Okej. Wait for it. Kurde. No fuck. Dobra, headshot. Okej, bierz zasoby. Dobra. Ciekawe, co jest w tych drzwiach, które mogę wyważyć. Poczekajcie chwilę. Może tam jest jakaś znajdźka. No, mogę je wyważyć? Nie mogę. Dobra. Więc coś mi się popieprzyło. Coś mi się pomyliło i jednak myślałem, że mogę, a tutaj nie mogę. Dobra, już nie ma nikogo. Okej, jakaś skrzynka.
Okej, sprawdźmy, co jest w środku. Surowce. Dobra. Tu wyjść nie mogę. Tu już nic nie ma. Tu mogę coś podnieść. Nie chcę zapalać pochodni. Szkoda, że nie mogę strzału zapalać, ale sprawdźmy. Nie mogę. Szkoda. Fajnie by to wyglądało, jakby się jeszcze palili. Kiblów też nie mogę otwierać. Okej, niezbyt przyjemny widok. Napiję się herbaty. I obleję. Kurde. Tak. Cały ja. Nie ma tak się oblać podczas picia. <clears throat> Dobra. Okej, nie chcę wypaprać myszki. Okej, myślę, że i tak muszę iść na górę. Co to mogę? Aha, podpalić to mogę. Dobra, to jednak potrzebny jest ogień. Ciekawe, co tam jest. Ciekawe. Pewnie jakaś znajdźka. Punkty doświadczenia dla nas. Jej! Okej. No nie. Znowu jakieś wyzwanie z paleniem flag tym razem. I dobra, chodźmy na górę. Tamtego jednego, co rozwaliłem, jeden tu leży, a drugi gdzieś wyleciał w powietrze. I w ogóle go nie ma. Zdematerializował się. Wow! Dobra. No, wyszło na to, że ty poszedłeś, kolego, do piachu. Z maczetami na mnie leciał. Nieźle, nieźle. Gratuluję odwagi. Żeby z maczetami polecieć na kobietę uzbrojoną w pistolet i łuk. Okej, tu jest lampa. Mogę rzucić ją gdzieś. No one leaves. Nikt nie ucieknie, co? W co ja mam ją rzucić? Cholera. Tam się chyba muszę dostać. Tam. A żeby tam się dostać... Aha, tutaj mam coś, dobra. Ja bym to na razie odłożył. Gdy nie mogę. Wow! Okej.
Ciekawe, po co oni dali nam możliwość rzucania tych rzeczy. Pewnie się nigdy nie dowiem, ale było to do czegoś potrzebne.
Nie ma dokąd uciec!
Co u diabła?
Popatrzę, jak umierasz!
O kurde! Uciekaj. Aha, dobra, rozumiem. To ja popatrzę, jak umierasz, kolego. Uuu, <laughs> no tak. <laughs> To po to było.
Nikt nie ucieknie.
Jest. Albo nie, nie będziemy mu oszczędzać bólu. Kurde, myślałem, że mogę tak zrobić, żeby... Niech cierpi drań.
Wykończ mnie! Proszę.
Zaraz.
Idzie!
Dobra, już cię wykończę.
Idź do diabła.
No. Lepiej go wykończyć, niż żeby się darł. Tu mam jakieś drzwi. A, dobra. Lepiej go wykończyć, bo będzie się darł i ja całą moją skrytobójczą misję zawalę. Amunicja. I?
Raport polowy z ekspedycji. Mimo iż z powodu burz straciliśmy dwa statki z ładunkiem, ekspedycja zdołała dotrzeć na brzeg. Założyliśmy centrum łączności wysoko w górach i zaczęliśmy budować bazę na wybrzeżu. Pierwsze badania wykazują, że jest tu kilka potencjalnych miejsc pod wykopaliska. Wyspa jest o wiele większa niż początkowo zakładaliśmy i ma wielowiekową historię. Znalezienie źródła sztormów będzie wymagało czasu i żmudnej pracy, ale jeśli nasza misja się powiedzie, zapewnimy sobie zwycięstwo w tej wojnie.
Okej, nie wiem, czy oni mówią tutaj o drugiej wojnie światowej. O jakiejś wojnie. Okej. Gał skrzynka. No one leaves. Nikt nie ucieknie. Ja się mogę założyć, że ja ucieknę. Okej, fajnie. Mamy nową broń. Karabin. To już w ostateczności. Ciągniemy sobie łuk. Brotherhood of the Sun. Bractwo Słońca!
Już po tobie!
Kurde. Fuck! Fuck! <gasps> Kurde. Odepchnij F. Okej, jeszcze jedno światło by się przydało zniszczyć. Teraz jesteście moi. Ha! No, kurde. Nie żartuj nawet. Dobra. Jest tam jeszcze jeden, bez jaj. Wrzucał koktajla Mołotowa. Aha, ale się tu obłowimy. Jestem pewny, przecież on wrzucał koktajla Mołotowa. Ale cóż, piękna walka. Muszę powiedzieć, że to mi się podoba. Że mogę tak walczyć fajnie sobie z nimi.
Ojciec Matias nas wyzwoli. Od czego? Od tej wyspy?
Sztorm czuwa, patrzy. Ojciec Matias nas wyzwoli, wyzwoli od demonów. Tu masz napisane, kobieto. Okej, mogę zniszczyć to. Ale tam jest coś do spalenia. Ja bym chciał to spalić. Dobra. Tu też gdzieś musiały być zwłoki. Ognisko. Możemy sobie coś ulepszyć. Okej, ulepszmy sobie coś, czemu nie? Mamy jedną umiejętność.
Walka. Walcz dłużej dzięki zwiększonej odporności. Oślepiaj wrogów piachem i kamieniami, przez co będą podatni na twoje ataki. Może być. Shift. Naciśnij Shift, aby rozpocząć potrzebę F. Kurde. Nie wiem, czy to będę pamiętał. Myślałem, że to inaczej będzie działać. Ale mogę poulepszać sobie coś. Karabin. Na razie nie. Może łuk. Ulepszyłbym to. Hej. Już mam łuk na 100% ulepszony. 20. Okej. Może pistolet trochę. Seriami. Nie chcę. Dłuższy magazynek, reduktor odrzutu, możliwe oddawanie bardziej precyzyjnych strzałów. Magazynek bym sobie dodatkowy kupił duży. I te 320 punktów może na karabin coś. Magazynek. Zmniejszenie odrzutu się przydało, ale nie mogę. Dwa sklejone ze sobą magazynki mogą być. Okej, już nie mam surowców. Szkoda, że nie mogę odpalić ognia od tego. Tam jest ogień. Dobra, to się wrócimy. Okej, no i po co ci to było? Myślałem, że mnie zaskoczy. Okej, zapalmy. I możesz to już rzucić. Weźmy łuk, bo jest cichy. I wydostajmy się stąd. Okej, widzę zasoby.
Alex? Jesteś tam?
Jestem.
Terminal jest zniszczony.
Cholera. O ile nie spotkałaś po drodze jakiegoś fachowca, będziesz musiała się połączyć ręcznie przez terminal serwisowy.
Okej, to chyba nic trudnego.
W sumie tyle, że najpierw musisz go znaleźć. W takich starych wieżach montowali je wysoko. Bardzo wysoko. Zawsze. Bardzo wysoko.
Kolejna wspinaczka. Świetnie.
Okej. Zbierajmy sobie tutaj te rzeczy. Amunicja. O, może być.
Zostałem sam. Wszyscy pozostali nie żyją. Tak jest lepiej. Obserwowałem z klifów, jak ich nędzną łódką miotają fale i wiatr. Chmury wyglądały jak dłoń zawieszona nad wodą, próbująca złapać ich nieszczęsną łódź. Nikt nie przeżył gniewu burz. Patrzyłem bardzo uważnie. Sztorm rozpętał się nagle i w jednym miejscu. I równie nagle zniknął. A najciekawsze jest to, że nie wydawał się przypadkowy. Wyczułem emocje, coś świadomego.
Hej, to mi przypomina Zagubionych ten serial, tą wyspę.
Nie wiem, co się dzieje na tej wyspie.
Nie da się z niej uciec.
Jeszcze nie. Jeśli jednak chcę stąd kiedyś uciec, muszę zrozumieć to zjawisko. Teraz zaczyna się moje prawdziwe zadanie.
Okej, zbieraj amunicję. Maksymalną już mamy maksimum. No dobra, Liska, tutaj skończymy ten odcinek. W następnym udamy się prawdopodobnie na tą wieżę, gdzie ona zauważyła właśnie tutaj. Postaramy się tam pójść. Będziemy mieli jeszcze jedną broń, co ciekawe. No ale dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.